Witajcie moi drodzy na Brzozowym Ranczu. E, dzisiaj jesteśmy w owczarni. Jest trzeciego styczeń. O, to jest nasz baranek Henio, który zajada sobie. O, i gwiazdka. Gwiazdka jakaś taka płochliwa jest. Niby daje się głaskać. Chodź, gwiazdula, chodź. O, widzicie? Tak to podchodzi. O, jakaś płochliwa czasami jest. Nie wiem, czy od tego momentu, jak urodziła Basia, czyli jej matka. Ona by chciała niby się do niej dostać, ale Basia ją rogami wygania. Mały bajzelek tutaj mamy, jak widzicie. O, tam jeszcze skrętarka, taker. Tu są belki słomy i siana, powinny być na górze właśnie. Bo chcę takie półki zrobić wzdłuż całej owczarni tutaj. I na tej całej ścianie też, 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 tutaj, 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 aż do końca. Bo co nie mam gdzie tego składować. A w tej chwili robimy paśniczek na siano dla owieczek z dwóch stron. To jest z jednej strony, a tu taki podobny będzie u Basi z drugiej strony. Tu mamy już lizawkę solną z selenem zamontowaną. A to jest nasz skarb największy. Gdzie on jest? Tutaj śpi sobie za wiadrem z wodą. Nasza Bonawenturka. Mały jagniaczek. Na razie śpi, więc nie będę jej przeszkadzał. Tu Basia czujna nad nią czuwa. Tu mówię, taki mały bajzelek. Wkręty, nie wkręty. Tu drugi paśnik, który ma być dopiero. Tu baran sobie zajada. Gwiazdka niespokojnie sobie przechadza. A liście z kapusty włoskiej jest, najbardziej mi smakują. Basia niby nie zjadła jeszcze za bardzo. Basia to jest w ogóle oswojona. Basia to jest naprawdę moja ulubiona owca. Chodź, Basiu. Chodź, Basi. Basi, Basi, Basi. Chodź, Basiulka. No. Basia to lubi. Dzisiaj jadła sobie gruszkę. Yy, nożykiem kroiliśmy i dawaliśmy po plasterku. I chyba tą obrożę muszę ci poluzować, moja droga, z dzwoneczkiem. Bo jakaś taka się ciasna, chyba futra zimowego dostała i ci się ciaśniej wygląda. No, tu mam lizawkę solną, oczywiście muszę ją zmienić, bo jak się okazało, Julii nie pasuje tu niebieska, bo tu ma być różowa, a niebieska ma być na zewnątrz zamontowana dla koziołka i dla owiec, jak będą latem sobie się pasły na łące. Na tą chwilę nie... O, a gdzie ty idziesz? Jagniak śpi, a ty gdzie spacerujesz, co? Gdzie spacerujesz? No, Basiula, Basiula się daje głaskać. Jest oswojona, ja bym cię puścił, ale zobaczcie, jak ją wypuszczę, to ona sobie wyjdzie. No to mi przeszkadza ta paleta. No i zobaczcie, co robi, jak gania swoją córkę. O, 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 mały się przebudził. Patrzcie, jaki on jest czujny. Tylko poczuł, że mama odeszła na chwilę i już się podrywa. Znaczy on, w sensie jagniak, ale to jest ona. Bonawenturka nasza mała. Nasza mała Bona, Bona. Tak? Będziesz ssała cyca? Nie. O, zobaczcie, idzie do ciotki.
Nie, to siostra jej nawet jest, a nie ciotka. Ale widzicie, co robi Baśka? Zobacz, jak ją skubie. Tak się przyczepia. Basia, zostaw ją. Do siebie uciekaj. Bona, do siebie. Matka i ty też do siebie. Ja nie wiem, co jej jest, kurczę. Czy jakoś tak ją zaszkodziła coś jej? Gwiazdka, zostajesz u siebie. Bo ja nie mam czasu na razie. O, czekajcie, zamek mi się zaciął. Nie mam czasu, bo muszę skończyć wam ten paśniczek. To jest zamknięcie. Rozłączam się, włączę się, jak trochę zrobię. No zobaczcie, jaka mała hultajca. Jak się próbuje przedostać. No, muszę załatać tą dziurę. Deskę jakąś przykręcić, no bo przecież kurka, woda wydostanie mi się stąd. I dopiero będzie nieszczęście. Zobacz, jaka ciekawska Bona. Wszystko ją interesuje. I do ojca podchodzi. E, wraca do siebie. Opa. E. Owcze bryki. Mama, daj cyca. Bo chyba głodna jestem. Ona jest go... cały czas żądna przygód. Tu muszę jakąś deskę przykręcić. Bo albo tędy wychodzi. Teraz ją przyuważyłem tamtędy. Trzeba coś zaraz wymyślić. Coś zaraz wykminimy, żeby nam Bona nie uciekała. Bo później Basia się strasznie denerwuje. Już raz tak się zdarzyło. Wiecie, nie widzieliśmy, jak którędy ona się wydostała. Julka usłyszała straszne takie beczenie, beczenie, jakby się coś stało. Oczywiście przypędziła z latarką tutaj. Była gdzieś jak teraz, godzina dwudziesta. Przybiegła tutaj i się okazało, że Bona się wydostała tutaj na owczarnię dalej. A Basia nie mogła się wydostać i tutaj przez tą tutaj zagrodę próbowała się przedostać. Zawiesiła się i tylko nieszczęście by się wydarzyło. Więc musimy to uszczelnić. Niech się Bona bez mamy nigdzie nie porusza. No jej, jej, ale się wścieka. Basia, zostaw gwiazdkę. Basia! Basi, Basi! Bona zapozna się z resztą owiec. No. Kolejny termin na poród ma Basia, ale ona ma dopiero na koniec lutego. Jak dobrze pamiętamy, bo wtedy Heniu się tam do niej dobierał. Miała rójkę. I tak z naszych wyliczeń wyszłoby, że te ponad około pięciu miesięcy mija na koniec lutego. I będziemy mieli kolejnego jagniaczka. To jest oczywiście dopiero początek naszej hodowli. Tu chodź, Bona. Bonka. A Basia zazdrośnica. Czekaj, Basia, miałem ci tą obrożę poprawić. Zostaw! Basia! Zostaw ją. O, o. No, do siebie już. Baśka! No wariują, no.
Patrzcie, ta ma swoją marchewkę. To nie, będzie wcinała od nich. Od siebie nie chciała. Teraz będzie wcinała tutaj od Heńka i od Gwiazdki. Słuchajcie, Gwiazdka. Gwiazdka ma na imię dlatego. Oczywiście kupiliśmy Gwiazdkę Basię i Henia od jednego gospodarza. Gwiazdka jest dlatego, że się urodziła w zeszłym roku na Gwiazdkę. Właśnie Basia się wykociła. Teraz się trochę spóźniła, bo ona się nam urodziła trzydziestego grudnia. Znaczy w zasadzie z trzydziestego do trzydziestego pierwszego. Tak? Moja śliczna. No, wracajcie do siebie, bo muszę wam y, dokręcić jeszcze paśnik. Tu już prawie skończyłem. Y, I no i załadować go siankiem pysznym. No. I sianko mamy załadowane w paśniczek. Basia już konsumuje i bardzo smakuje. O, patrzcie, jaki mały hultaj. O! I tędy właśnie się przedostaje. A później jest problem, bo Basia ją gania. A zamykam osobno Baśkę, no bo jak widzieliście, bodzie się tutaj z gwiazdką. No, oszalał któryś kogut. Normalnie oszalał wariat jakiś. Pieje. Jest godzina dwudziesta pierwsza, on pieje. No szaleniec. Tak, paśniczek jest już załadowany, jeszcze trochę dorzucę. Odejdź gwiazdka. Puśćmy mnie tutaj. Jeszcze dorzucimy trochę siana do pełna, żeby wam nie zabrakło. Ale fajnie, bo można o tak sobie nałożyć i będzie sobie tutaj dla wszystkich. Dla z jednej strony dla Henia i gwiazdki, z drugiej strony z tego samego paśnika korzysta Baśka. Sól masą musimy prze przesunąć? Nie, nie musimy przesunąć, jest ok. Nie przeszkadza. A Bonaventurka mi tutaj się próbuje wydostać. Ja muszę jeszcze tylko Basi przy... O, patrzcie. Basi przynieść marchewki, więc ona bardziej marchewkę lubi. O, i tak się wydostaje. I przez to, o widzicie? Basia zaczyna się robić niespokojna, denerwuje się. A ona nie umie wrócić? Nie, no umie. No dobra. Ale muszę to zastawić, bo będzie nieszczęście. Aż ta Baśka to jest. U niej jej nie smakuje. Smakuje jej u wszystkich, tylko nie u niej. Tu skubie siano, takie jakieś gówniane to siano kupiłem. Tam to jest pyszne, aromatyczne, zieloniutkie. Zobaczcie, nawet widać na wideo. Ładne zielone sianko. To nie. Ona wie lepiej, będzie skubała i dłubała. O, bo ona jaka szczęśliwa.
Baśka. Baśka, ty chyba chcesz mi podpaść. O, lód, patrz, lód oblizuje. No bo ona jest niemożliwa. Oblizuje lód. Śnieg z deski. No zwariowała. No powściekaj się, bona. Giełda Słomczyn niestety dzisiaj prawie pusta. Zakupu by nie narobił. Ciekawe, czy jakbyśmy rano wstali, przyjechali z kogutami, żebyśmy je sprzedali. Ale puścizna, niestety mróz. Taki nietypowy okres przed świętem Trzech Króli. I niestety giełda puściutka. Jest dosłownie kilku fanatyków, dwóch stałych sprzedawców i kilku pasjonatów. O, króliki mamy. Podejdziemy do królików. Indyki. Indyki w jakiej cenie? Indyki w jakiej cenie?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści. A te króle?
Zależy, co samiec, samica.
Aha. No to pan powie to i to po ile?
sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt zależy.
Aha.
To ona? On. Tak? No. On. I ten jest on, a to są samice. Tamte jeszcze jest on.
Ładne. Ten, ten mi się podoba, no. Pokaż się. A to jest samiec.
To jest samiec. Ten niebieski samiec.
No, no, ślicznie jest.
Zamykam go, bo strasznie wariuje.
<laughs> Są Belgii, tak?
Tak.
Widzisz, musimy zrobić te klatki, ja bym ten, one mi się strasznie podobają. Nic, już wzór na klatki mam, więc może kiedyś. O, srokacz. Klaudia, wezmę tej kukurydzy gniecionej. Woreczek bym wziął.
Te króliki, kurwa, wziąłem, teraz problem jest. Młody se króli nakupił, kurwa.
Bardzo dobrze, teraz masz o. Teraz masz dobrze.
Teraz trzeba kupować
Ja mam dobrze, bo żarcie kupujesz.
trzydzieści pięć worek.
Tak. Worek chcesz?